No dobra, to teraz ja się muszę spakować. Hmm, co ja potrzebuję? Hmm, no na pewno potrzebuję swojego tabletu i telefonu. Słuchawek też oczywiście. I do walizeczki. No i jeszcze mój ręcznik, moja bluzka i torebka. No i to chyba wszystko. Hmm, a co do was trzech? Cheeky Babe, co ty, co ty robisz? Nic, nic, tylko się przewróciłam. <laughs> E, tak. Dobra, sio- sorry, siostry, wy to się koniecznie musicie spakować. Za, za piętnaście minut wyjeżdżamy, a, a wy nic nie zjadłyście yy, i jeszcze się nie spakowałyście, więc no, natychmiast pakujcie się. Proszę dziewczyny, macie jakieś walizki, jakieś pudełka. Cheeky Babe, Cutie, nie przewracajcie się tak ciągle. Ach, w każdym razie idę się spakować. Do końca. Ach, byłabym zapomniała o poczęstunku dla rodziców. No, teraz to tylko wystarczy zamknąć. I już, no dobra. Starlette! Chodź tutaj! No dobra, Delilah, sorki, ale już chyba musimy jechać. No dobra, Starlette, no to widzimy się za dwa tygodnie, pa! No dobra, ja też to muszę zamknąć. O, ale co z tymi tie-dye ręcznikami, które żeśmy zrobili z Delilą? Nie mogą zostać. No dobra, to do torby. Już. Już idę, Kasia! Okej, ale szybko. Musimy pomóc jeszcze maluchom się spakować i coś szybko przegryźć. Okej. Kaśka! Okej, okej, już wam pomogę, już wam pomogę. Jej, co im kurczę jest? Dobra, przyniosę wam jakieś sukienki, buty, yy, wszystko co potrzebne, okej? Okej. I pomóż nam. One sobie tu dalej leżą. Cheeky babe, cutie, szybciutko wstawamy, wstajemy, wstajemy. Okej, macie tutaj jakieś torby, stroje kąpielowe, spódnice, jakieś daszki, ym, sukienki, okulary i jakąś torebkę. Ta torebka to moja, a poza tym wystarczy nam tylko jeden złoty kuferek. Ach, fajnie wiedzieć, bardzo. To ja może zabiorę to. A co z tą torbą? Ja ją zabieram. No dobra, to pakujcie się. No dobra, to sukienka, spódnica i okularki, a i torba to obok, ten słodki daszek i taki strój syrenki do pływania. To jesteśmy spakowane, możemy zamknąć kuferek.
O, widzę, że już się spakowałyście. No, Kasia, tak szybko się pakujemy, że właśnie dlatego pakujemy się piętnaście minut przed wyjazdem. No dobra, no dobra. Przyznaję, szybki byłyście. To teraz kto chce kawałek ciasta? Albo możecie po prostu je gryźć całe. Ja, ja, ja! Starlette, chodź coś zjeść. No to macie ciasto, dziewczyny. Tak, mamo. Mhm. Tak, tak, mamo, właśnie tak. Ym, za jakieś dziesięć piętnaście minut będziemy startować i u was będziemy gdzieś koło dwudziestej, myślę. Okej, to super. No dobra, to pa. <clears throat> Starlette, prosiłam cię, żebyś nie brała aż dwóch torebek. No ale Kaśka, jedna jest na plażę, a druga tak od noszenia. Ja wzięłam jedną torebkę po prostu do noszenia i na plażę. Czy to nie wystarczy? Ależ skąd? Okej, nieważne. Dobra, wsiadamy do samochodu, rodzinko, i jedziemy. A właśnie, dziewczyny, zmieścicie do tej torby te buty Starlette nalegała strasznie, żeby je zabrać. O, pewnie. No dobrze, rodzinko, czy teraz jesteśmy gotowi, żeby jechać? Tak! Tak. Dobra, ja też, to idziemy po samochód. Jejku, Starlette, to mega dużo tych walizek i torebek. Ajajaj. Dziewczyny zresztą też jakoś mało nie mają. I jeszcze ten duży kuferek. O, jak zwykle ja mam najgorszą robotę. Zamknąć bagażnik. A, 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 a. No. Wsiadajcie! Starlette, prowadzisz? Okej. Tylko włożę ten uroczy koci kluczyk do stacyjki i już możemy jechać. Gotowa? To może Cutie koło mnie siądzie. Tak! Siadaj, Cutie. A właśnie, Starlette, tak, Cutie, zauważyłaś, że tylko ja nie mam na końcu imienia Babe, no bo Cheeky Babe, Panda Babe i Cutie. No, okej, ale to chyba nic nie szkodzi. Przynajmniej krócej się wypowiada, nie? No, niby tak, ale mm, nieważne. Dobra, ludziska, jedziemy! Woohoo! Jedziemy sobie na wakacje, hurra! Na wakacje sobie jedziemy, hurra, hurra, hurra. Jedziemy na wakacje, na wakacje. Wakacje! <laughs> Ale tutaj dużo pięknych budynków. Uhu! Jeśli chcecie zobaczyć przygody na plaży, to zostawcie pod tym filmikiem dwa tysiące łapek w górę. Pa! Od domu tak daleko na wakacje. Hurra, wakacje są super!